Cześć, tu Yoda, witajcie w kolejnym odcinku z serii Detroit.
To najwyższej światowej klasy pomoc domowa. Gotuje dziesięć tysięcy różnych potraw, zna ponad dwieście języków i dialektów.
Chodź, Zoe, idziemy.
I pomaga dzieciom w lekcjach od podstawówki aż do uniwersytetu.
Wow!
Mhm, tutaj jesteśmy na wystawie.
Skarbie wygląda świetnie. Tego nam właśnie trzeba.
To ile on właściwie kosztuje? W tej chwili mamy specjalną promocję na całą linię. siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów z możliwością spłaty w czterdziestu ośmiu ratach. W cenę wliczona jest dwuletnia gwarancja na części. Elewację, rury, ogród, elektrykę. Bierzemy. Gratuluję wyboru. Zapraszam więc za mną, złożymy zamówienie.
Okej. Android zakupiony.
osiemset jest odrobinę droższy, ale ma wiele dodatkowych funkcji.
A tutaj?
Proszę za mną, pokażę.
Odrobinę droższy i wiele funkcji. Gość działa mi na nerwy.
O, tutaj chyba już nie kupią. <laughs>
No i jest. Nie było łatwo przywrócić go do stanu używalności. Naprawdę mocno czymś oberwał. Co mu się właściwie stało?
<clears throat> Wpadł pod auto. Głupi wypadek.
A, rozumiem.
No, gościu nie wygląda.
Tak czy siak, jest już całkiem na chodzie.
Jakby to był głupi wypadek.
Przeszedł tylko reset. Musieliśmy wymazać mu pamięć. To chyba nie problem.
Nie ma sprawy.
Okej. Nazwał go pan?
Ja nie, córka.
A X czterysta. Zarejestruj imię.
Kara.
Mam na imię Kara.
No i mamy kolejną główną bohaterkę. Karę. I piękne intro. No, czuję się, jakbym włączyła film. No to w takim razie może się wczujmy. <laughs> piątego listopada dwa tysiące trzydziesty ósmy rok. Okej, jesteśmy gdzieś w parku, ale już jednak nie gramy Karą. Mamy kolejnego głównego bohatera.
Chyba mam dość.
Idź do sklepu z farbami. Bellini. Co tu mamy dookoła?
O, o, dziękuję.
Ewidentnie musimy iść w tę stronę. Czytaj. Oj. O tak. Sekrety androidów. Zmiany klimatyczne. Tak nie za bardzo mi się chce to czytać, powiem wam szczerze. Nie wiem, czy to też jest takie istotne. Wolałabym porobić coś ciekawszego. Rozejrzeć się na przykład tutaj. A tu androidy przychodzą po dzieci. O, tu mi gdzieś przebiegli. E...
Hej, woda.
Sklep z farbami jest w innym kierunku. Czyli nie możemy sobie tak pochodzić też.
Za tobą dziewiętnaście kilometrów. Zostało jeszcze tylko osiem.
A, jak motywuję go! Tam biegają razem sobie. O. Fajny motywator. Zielony mam, idziemy. A, jaki dron latający. Jestem ciekawa, czy to tak przez um, te dziesięć lat, a więcej, czternaście, czy tak jest w stanie się zmienić świat? Żeby faktycznie już chodziły nam po świecie takie roboty.
Już jakieś tam prototypy są, więc no ciekawe. Mogę tu podejść na hot doga? A nie, to parcelki jakieś.
Ej, wypadł! Odstraszasz mi klientów.
Aha, okej, dobra, idę sobie. Chyba za dużo interakcji tutaj nie mamy. Tam coś, tam coś można zobaczyć. A jak sobie gra. Oj, nawet śpiewa. Aha, że ludzka muzyka. No tak, androidy zabierają pracę ludziom. Przez to też jest duża bezdomność. Bezrobocie. O, tam też coś jest.
Te demony z plastiku! Bracia i siostry! Musimy się odwrócić od tego źródła grzechu! Trzeba spalić wszystkie androidy! Niechaj spłoną na stosa!
Sam się spal. Idziemy stąd. Ja będziemy go słuchać.
Jedni grzesznicy! Koniec jest bliski!
No, ludzie tu ewidentnie strasznie są nastawieni do androidów.
Przecież, przecież nie ma żadnego
O, mamy sklep. Idziemy po farbę. Po farbę. Okej, połącz.
Identyfikacja zakończona. Zamówienie numer osiem cztery siedem sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę potwierdzić płatność.
Potwierdzam płatność.
Transakcja zakończona.
Dziękujemy, do widzenia. No, co jest? O, coś mnie załapało. Okej, no to wracamy. A, tym się zmienia kamerę. No, to będzie mi dużo łatwiej. A tam tak się na czerwono chyba tam nie możemy iść. A, oczywiście, że nie. Oj. Weszliśmy w pana niechcący. No ten rozdział jest e, dużo bardziej spokojny niż poprzedni. A tam nam pokazuje, gdzie jest ten przystanek.
No co to jakieś strajki?
Panie i panowie, mają nam służyć, a nie zastąpić nas!
A tam mam autobus. O, o.
Dokąd się wybierasz, konserwo? Ha? Co ty powiesz? Ej, ludzie, patrzcie, mamy tu jednego z tych pustaków.
O, mogłam sobie naokoło przejść.
Patrzcie na tego małego fiuta. Zabiera nam pracę, a nie potrafi nawet się podnieść.
Ale bezczelni, co?
Pieprzony złodzieju! Wykopać go stąd!
Dobrze, że Markus nic nie czuje. <laughs> Nie będzie miał przynajmniej siniaków.
Zasłużyłeś na
Nigdzie stąd nie pójdziesz. Teraz dostaniesz od nas wpierdol.
Nieźle dostał.
O.
Zrób to!
Dobra. Wystarczy. Zostaw go.
Musimy dać temu ścierwu nauczkę.
I co ci to da, chłopie?
Jak go uszkodzisz, wlepię ci mandat.
Wam też zabierze robotę. Ciekawe, co wtedy.
Okej. No już, rozejść się.
Okej, wyszliśmy, wyszliśmy na, na szczęście z tego cało. Tak, ale mogłam sobie pójść naokoło. Może byśmy ominęli ich. Czy to tu? O, to tu. A, nawet osobny jakby taki przedział mają. Dla bezpieczeństwa pewnie. O właśnie. A, to koniec rozdziału. Myślałam, że będzie dalej. No to faktycznie krótki był. I co tutaj mamy? No bardzo krótki. Jak nie najkrótszy. siedemnaście procent gap się na sprzedawcę hot dogów. Nie chciałam się na niego gapić. A to jednak tam hot dogi były, ale też jakieś precle miał. Posłuchaj grajka.
Odbierz paczkę. Protestujący atakują Markusa, czyli dało się jednak ich ominąć. Tak mi się wydaje. No dobra, drugi rozdział już za nami. I co? I żegnam się z wami. Do następnego. Cześć!